Witam serdecznie, jest z nami Łazar.
Pozdrawiam wszystkich.
Człowiek, który odbiera telefony po nocach i to dziwne telefony.
No tak, mówiłem Scarface'owi, żeby ten... Ale nie, chociaż, chociaż wiesz, że, że jestem takim człowiekiem, który ten telefon jak dzwoni, odbieram, bo niektórzy wyłączają.
To fajnie wymyślona scena, tak gdzieś fajnie to, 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 to zabrzmiało, ale tak w realnym życiu dostajesz czasem takie to telefony, że ktoś chce się bić z tobą?
Nie no, myślę, że to musiałby być jakiś wariat albo jakiś psychopata, albo jakiś człowiek, który, nie wiem, yy, specjalnie chce mnie wymusić, żebym wyszedł z domu i, i to ogólnie by z daleko śmierdziało, że coś jest nie tak, nie? Już to, już to, to są zupełnie inne czasy niż, niż, niż kiedyś. Wiadomo, że teraz są inne czasy, a już mi się nie chce o tego powtarzać.
Ale telefon był archaiczny.
Telefon był bardzo konkretny, yy, zabytkowy i też mi się podobał. Kiedyś, pamiętam, chyba się wykręcało tam chyba, jak pamiętam z moich czasów, chyba wykręcałem na takim telefonie, gdzie podawała mi, yy, podawano mi godzinę chyba i datę, coś takiego było, pamiętam, było chyba.
Było, było. Słuchaj, prawdę mówiąc, jeśli ludzie myślą o Gromdzie, to myślą o kilku postaciach. Między innymi ty jesteś taką postacią, która ewidentnie się z Gromdą kojarzy. Też byłeś podczas wielu akcji reklamowych do tej Gromdy. Ludzie cię rozpoznają gdzieś w ogóle z takiego właśnie gromdziarskiego środowiska, czy, czy kibice zwykli też zdarza im się rozpoznać ciebie?
Tak, no ludzie wiadomo, Gromda stała się już mocną federacją i ludzie no, poznają, poznają, ja już tak jak mówiłem wcześniej, że nawet to już, to już na cię czuję, że człowiek już poznaje i wie. Ja to zawsze z, z nimi witam i się kłaniam. Ja zawsze robię z, chętnie zdjęcia, nie, nie jestem człowiekiem, który im odmówi, zawsze jestem na tak, zawsze, zawsze, zawsze mogę podejść. Ja nie jestem człowiekiem, który mówi, że nie ma, nie ma czasu, zawsze się znajdzie czas, bo to jest kilka sekund, a wiem, że niektórzy są za mną i potrzebują tego zdjęcia, a jak mają zmotywować do, do, nie wiem, do, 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 do treningów, czy do walki, czy do, nie wiem, no, do, do różnych rzeczy, to ja zawsze jestem na tak, żeby pomóc.
Słuchaj, masz charakterystyczną twarz, zapada w pamięć. Były już propozycje gdzieś ze studiów filmowych, z jakichś powiedzmy produkcji filmowych, że o kurczę, fajnie by było gdzieś faceta pokazać.
No myślę, że się jestem, jestem zmarnowanym talentem, czekam na jakieś, od, Patryk, od Patryka Vegi, czekam na propozycję, może to ogląda. Ja jestem tu, jestem, myślę, że spisałby się doskonale, bo tak jak mówiłem wcześniej, ze mną jest najmniej dubli.
Patryk, pamiętaj, to jest facet, który wiadomo, przestrzega zasad, więc odrzuć tych wszystkich, którzy nie przestrzegają. Masz tutaj naprawdę zmarnowany talent, oby się nie zmarnował.
Wiadomo, musi, musi być yy, punkt A i B. A to jest moja Gromda, a B może będzie Vega.
Okej, zapytam cię o przygotowanie, jak w tej chwili to wszystko wyglądało do, do tej Gromdy?
Tak, no wiadomo, wiadomo, wiedziałem, że będzie Gromda, więc się przygotowałem tak jak, tak jak zawsze, szybkość jest, wszystko jest, wydolność jest. I tak jak mówię, nie lubię dużo gadać, Ring zweryfikuje, wiadomo, tam będzie zabawa, tam, tam wtedy będzie doskonale, doskonale znowu siebie, co, co trzeba poprawić i co trzeba zrobić dalej, żeby było jeszcze lepiej.
Rywal, duży szacunek, gdzieś te dokonania wasze, no to, to wszystko gdzieś fajnie wyglądało.
Mario to jest mój najlepszy tutaj kumpel z tej gromdy, ja go bardzo lubię, tak jak mówiłem wcześniej, Maria się nie da lubić, go się po prostu lubię, ja go mega, ta, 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 żyje, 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 go, ja mam do niego mega szacunek, mega, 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 no, wiadomo, pokłony, wszystko, ja go, po prostu ja go, ja go uwielbiam, to jest, to jest pozytywna postać, daje dużo energii pozytywnej, nie negatywnej i ja lubię się z takimi ludźmi zadawać.
Żyje, żyje w środku, tu prowadzi. Ale jutro trzeba będzie komuś łomot spuścić.
No ja mówię, że w ringu zamieniamy się w zwierzęta i no i to wiadomo, no, by trzeba, trzeba iść do roboty, nie?
To w takim razie już zwalniam cię do roboty, spokojnego snu i jutro dobrej walki.
Pozdrawiam wszystkich i oczywiście mojego sponsora House S O, Dom Energooszczędne, pozdrawiam.
Łazar.